Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest? O kim mówi? Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz czynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział, ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: Zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść z Tobą? Życie moje oddam za Ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, kogut nie zapieje, aż Ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie.
Przed chwilą słyszeliśmy bardzo trudną rozmowę, poprzedzoną głębokim wzruszeniem Pana Jezusa, bo jest ze swoimi przyjaciółmi, najbliższymi ludźmi, których powołał, przygarnął do siebie, którym okazał najwięcej serca. I widzi, że następnego dnia, jeszcze tej samej nocy, ci najko- najbardziej ukochani nie będą mogli zdać tego egzaminu przyjaźni. Judasz nam się kojarzy z człowiekiem jakoś przenikniętym złem. Ale czy rzeczywiście tak było? Był to jeden z dwunastu, który był wysyłany na misję, głosił Ewangelię o Królestwie Bożym, wyrzucał złe duchy, uzdrawiał. Był człowiekiem modlitwy. Naprawdę, można by powiedzieć, był dobrym człowiekiem. Człowiekiem, który chciał, aby moc Chrystusa się jeszcze bardziej objawiła. Być może chciał Pana Jezusa jeszcze bardziej do tego sprowokować. Widział wielokrotne próby aresztowania Go, strącenia ze skały, ukamienowania. Nic nie mogli mu zrobić, a przecież tylu zwolenników go witało w Jerozolimie. Wystarczyło jedno jego słowo i poprowadził do zdobycia władzy, do wyzwolenia Izraela. Być może tak sobie myślał, nie wiemy. A jeszcze przy okazji trzymał pieniądze całej wspólnoty, więc mógł jeszcze dołączyć do tej wspólnych pieniędzy te trzydzieści srebrników. Cóż to szkodzi? Wszyscy by się ucieszyli. A jednak nie konsultował tego pomysłu z Panem Jezusem. Nawet gdy Pan Jezus go ostrzegł, kiedy powiedział, że jeden z was mnie wyda, to nic sobie nie zrobił z tym słowem. Słowo, które mogło go powstrzymać. Miał te przy sobie srebrniki, które mógłby powiedzieć, dobrze, oddam. I takie kiedyś później oddał. Niektórzy mówią, że kiedy zorientował się, że Pan Jezus sam wydał się w ręce swoich oprawców, to zaczął żałować. Jakby zaczął spełniać pewne warunki spowiedzi, bo poszedł i publicznie wyznał swój grzech, że wydał niewinną krew, a za to groziła kara śmierci. Nawet domagał się w ten sposób, żeby go ukarać, żeby zamiast Pana Jezusa on został skazany na śmierć, bo on dopuścił się tej strasznej zdrady. Również kiedy oddalono go, on oddał wszystkie pieniądze, jakby chciał zadośćuczynić, a później żałując wpadł w rozpacz i chciał pierwszy przed wyrokiem Piłata, sam wydał wyrok na siebie. Chciał w ten sposób, być może, nie wiemy, pokazać, że to on jest winny, a nie Jezus. Nie wiemy. To jest tajemnica Bożego miłosierdzia. Ale jest to nieszczęście człowieka, który licząc cały czas w życiu, dokonując różnych obliczeń, przeliczył się. Tylko Jan, który był blisko serca Pana Jezusa, nauczył się nowej mentalności. Nie mentalności, która wszystko liczy, ale mentalności, która kocha, która chce być, która nie opuszcza, która nie jest wyrachowana i która uczy się miłości bez miary, bez żadnych liczb. Jest nieskończona miłość, bezinteresowna. Pomimo. I dzisiaj, kiedy, kiedy widzimy też Piotra, który dostał posługę umacniania braci, to okazał się jeszcze wtedy niezdolny do tego, żeby na przykład po wyjściu Judasza pójść za nim i upomnieć go, bo przecież się dowiedział, kto zdradzi Pana Jezusa. Prosił, żeby Pan Jezus to wypowiedział przez wstawiennictwo Jana, ale nic nie zrobił. Później sam, chociaż deklarował, że pójdzie na śmierć, wyparł się Jezusa. Piotr i Judasz podobnie wyparli się Jezusa. Tylko że Judasz wpadł w rozpacz, a Piotr w żal, który skruszył jego serce i to serce jeszcze bardziej patrzyło na Chrystusa przez łzy. W jednej z Ewangelii widzimy, jak Pan Jezus spojrzał na Piotra z miłością. Judasz natomiast poszedł w noc. On już nic nie widział, nie widział Boga, widział rozpacz. Pan Jezus chce od nas, abyśmy nasze serce kruszyli, ale unikali rozpaczy. Abyśmy poszli drogą Piotra, drogą nawrócenia, ale unikali drogi Judasza, wyrachowania, samokarania, samozbawienia.